Dzisiaj w tym materiale pokażę Wam, jak zainstalować polskie malowanie do quada WOPR-u, więc pobierajcie pliki i lecimy z instalacją. Jeżeli macie pobrane pliki, to najlepszą opcją jest po prostu wypakowanie ich tutaj na pulpit, bo dzięki temu ogólnie będziecie mieli tak, że będziecie mieli łatwy dostęp, nie będziecie musieli tego szukać. Oczywiście też możecie w taki sposób, to też nie jest problem, ale będziecie później szukać niepotrzebnie po pulpicie, więc radziłbym folder sobie wrzucić. I teraz tak. Teraz słuchajcie, pierwszą rzeczą robimy edit mode. Ja go miałem włączonego, bo jeszcze sprawdzałem, czy wszystkie tutaj ścieżki się zgadzają, więc tak, przechodzimy do mods, update, x64, DLC pack. I tutaj, jak wejdziecie już w ten DLC pack, musicie znaleźć Patch Day 22NG. Przechodzicie tutaj, DLC RPF, x64, Levels, GTA 5, Vehicles. I teraz, słuchajcie, interesuje nas wóz Blazer, bo tak nazywa się nasz wóz, więc otwórzcie sobie już tutaj na drugiej stronie te pliki, żebyście mieli podgląd. I teraz, słuchajcie, robimy tak. Przechodzimy do Blazer 2 YTD, dokładnie do tego pliku. Prawym przyciskiem myszy dajemy Edit i otwieramy go. Ja mam oczywiście już tekstury podmienione, ale pokażę Wam, jak podmienić, żebyście po prostu mieli wszystko to zrobione tak, jak należy. Więc teraz tak, ogólnie pierwszą rzeczą, którą będziemy robić, to będzie wgranie Lifeguard Livery. Zawsze jak wrzucacie tekstury, musicie kliknąć na tą teksturę, którą chcecie zamienić. Nie możecie robić tak, że po prostu klikać na przykład, nie wiem, na to i zamieniać, bo wtedy Wam się wszystko spieprzy. Bierzecie Lifeguard Livery, teraz dajecie Replace, znajdujecie swoją teksturę, dajecie otwórz. Teraz z drugą teksturą jedziemy, Medbox. Jak widzicie, ja tutaj nie zamieniłem specjalnie, żeby Wam pokazać, jak to właśnie działa, bo tu miałem zamienioną, ale mówię, jedną zostawię, żebyście widzieli. I teraz tak, jak mamy ten Medbox, dajemy Replace, WOPR i wgrywamy. I teraz jak zapiszemy, wejdziemy sobie w Blazer, To jak widzicie, już mamy to wszystko zainstalowane i teraz możemy przejść normalnie do gry, żeby to sprawdzić, więc zapraszam Was do gry. Dobra, jestem w grze, słuchajcie, nie będę specjalnie jechał na plażę, żeby Wam to pokazać, bo to trochę bez sensu, więc zrespię go z menu. Ogólnie jeżeli macie podmienione tekstury albo macie wgrany pojazd i on się respi normalnie w menu, to tak samo jest podmieniony normalnie w grze. Więc tym się nie przejmujcie, że na przykład nie widzicie teraz fizycznie tego kłada, który jeździ sobie po plaży, bo on ogólnie jest. Tylko po prostu no bez sensu jest jechać po prostu tam na plażę i tracić czas, więc robimy to inaczej. Przechodzimy, raczej ja przejdę sobie, a wy normalnie możecie sobie później na plażę pojechać. Ja sobie przejdę w menu, szybko to ogarnę. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to tak, F8, Vehicle Options, Vehicle Spawner i tutaj wpisujemy Blazer 2. I tak ogólnie prezentuje się nasz kładzik aktualnie. Więc jak widzicie, ja jeszcze wezmę, zmienię kamerę może, żebyście widzieli dokładnie, że wszystko jest podmienione i to zajebiście jest podmienione. Więc ogólnie trzeba podziękować autorowi tego moda, bo naprawdę pomaga. Muszę się dowiedzieć, kto to jest. Jeżeli się dowiem, to go też po prostu oznaczę w filmie. Więc jakbyście go znali, to możecie mu po prostu podesłać ten link, bo naprawdę zajebistą robotę robi. Mam nadzieję, że więcej takich modyfikacji będzie z jego ręki wychodzić. Oczywiście są jakieś tam pewne niedociągnięcia, jak widzicie tutaj zanikająca tekstura czy coś, ale i tak, i tak tutaj wszystko jest baja. Więc jak dla mnie jest spoko. Wszystko chodzi tak, jak ogólnie należy. No, więc tak się prezentuje nasz kładzik. Ja sobie jeszcze zrobię rundkę tym kładzikiem, żeby nie było. Bo ogólnie zamienialiśmy teksturę, ale wiecie, różnie może być, nie? ILS-ów tutaj nie mamy niestety, bo jak
Completely insane!
wiecie ogólnie tutaj nie ma ILS-ów do tego, więc tutaj nie będziecie mieli żadnych sygnałów czy czegoś. Ale ogólnie mówię, fajnie jeździ, wszystko baja. Przypuszczam, że jeżeli podmienicie tekstury i będą na mieście takie kłady, czyli tego właśnie WOPR-u, to one będą też podmienione. To wam od razu <laughs> mówię, bo ogólnie żeśmy na dany po prostu model nadali, nie?
Hi, I was just thinking about you.
Więc tak to ogólnie wygląda. Więc co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym poradniku.
Traffic was horrible.
A oczywiście możecie zostawić obserwację, komentarz oraz łapkę.
It took forever to get there.
Jeżeli macie jakieś propozycje odnośnie modyfikacji, możecie mi ją przesłać po prostu w linku.
At least I didn't have to ride the bus.
Ja wtedy sprawdzę, czy ona działa. Jeżeli będzie działać, to ją zainstalujemy.
Nice to hear from you. Don't be a stranger.
Więc jeszcze raz trzymajcie się, cześć i co, miłego używania.